Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj chcemy powrócić do sprawy, którą już pokazywaliśmy kiedyś. Jesteśmy, znajdujemy się na ulicy Kaszubskiej w Wałczu i chcemy Państwu pokazać to, o czym myśmy mówili, a do czego nikt z władz miasta nie chciał się ani wtrącić, ani pomóc nam, mieszkańcom, bo przecież nam to przeszkadza. Chcielibyśmy Państwu pokazać tą ulicę, która, która jest zepsutą ulicą, która e, zagraża nawet bezpieczeństwu każdego przechodnia. Proszę zobaczyć, tutaj mamy chodnik, na którym stoimy. Jak ten chodnik wygląda? Tam jest kałuża, no dosyć tam głęboko jest. E, Ta, ten chodnik jest w kształcie e, takiej niecki. To jest taki, e, zrobił się rynsztok taki, no ja to kiedyś e, nazwałem depresją. Chodnik jest niżej jezdni. On jest wyciśnięty przez pojazdy kołowe, przez tiry, bo tutaj tą ulicą był objazd, zrobiony objazd. Dyskutowaliśmy na ten temat, że ten objazd był źle przemyślany, źle zrobiony, no ale skoro był, skoro się zepsuło ulicę, skoro chodnik jest nie w porządku, zagraża bezpieczeństwu, należałoby to zrobić. Jednak nikt się nie kwapi. Tam dalej mamy ulicę Tysiąclecia i tam się robi, remontuje się chodnik, który był jeszcze, można powiedzieć, do użycia. Był taki, że nie zagrażał nikomu. Tutaj natomiast zepsuto tą ulicę, bo ten chodnik był dobry. On był na takim samym, w takim samym stanie jak chodnik po przeciwnej stronie tej ulicy. Tam nie jeździły pojazdy, bo przeszkadzały drzewa, więc chodnik pozostał normalny. A tutaj wyciśnięto, wyciśnięto taki lej i bardzo trudno. Czyli dochodzimy do takiej e, konkluzji, że zyskaliśmy przejazd kolejowy, bo to dzięki temu przejazdowi kolejowemu tak się stało, bo tędy zrobiono objazd, żeby e, mogły pojazdy przejeżdżać. Zyskaliśmy ten objazd, ten przejazd kolejowy. Przejazd jest w porządku, mieszkańcy i przejeżdżający wszyscy są zadowoleni, ale my tutaj na ulicy Kaszubskiej nie mamy z czego się cieszyć, bo pomimo naszych monitów, próśb i w ogóle nikt nie chce tym się zająć. I bardzo byśmy prosili, żeby jednak, jednak, skoro jest taka pogoda mokra, kiedy jeszcze można coś niecoś naprawić, żeby to było naprawione. Sprawa ciągnie się już od roku, cały rok. W grudniu ubiegłego roku minął rok. W styczniu, na styczeń oddano przejazd i miano cały rok do, do tego, ażeby naprawić tą ulicę. Tu na jezdni są plamy, też e, takie plamy po naprawie tej ulicy, to pojazdy wybiły, więc te plamy jezdnie jako tako załatano, ale chodnik pozostał tak, jak widzimy. I to na całą długość ulicy Kaszubskiej właśnie jest ten chodnik. I także Zyskaliśmy przejazd kolejowy, ale straciliśmy chodnik na ulicy Kaszubskiej, a chyba nie na tym rzecz polega i nie tak powinno to być.
Została zobowiązana do naprawy szkód na terenie objazdu. Z, po prostu z tej zobowiązań się wywiązali tylko częściowo, to znaczy został przywrócony pas jezdni na ulicy Chełmińskiej i narożniki chodników na skrzyżowaniu ulic Ciasna, pierwszego Maja i Kaszubskiej. Natomiast pomimo dwukrotnych monitów po prostu nie, nie przystąpili do prac na ulicy Kaszubskiej. To znaczy do naprawy chodnika po stronie nieparzystej na ulicy Kaszubskiej. Po prostu w czasie wykonywania, w czasie wykonywania modernizacji przejazdu kolejowego został wy, wykonany dodatkowo chodnik po prawej stronie, jadąc w kierunku Jastrowia, i miał być sfinansowany przez miasto. Na to zadanie w budżecie miasta w roku ubiegłym przeznaczono kwotę ośmiu tysięcy złotych i po prostu my tej kwoty nie zapłaciliśmy, ta kwota została wstrzymana. Proponowaliśmy przy drugim monicie, żeby po prostu w zamian no, kolej odstąpiła od, od po prostu od, żeby, żebyśmy po prostu nie płacili za wykonanie tego chodnika. Natomiast oni, no, żeby po prostu nie wykonali, żeby wykonali, nie wykonywali, po prostu scedowali na miasto wykonanie remontu. Oni się po prostu nie wypowiedzieli w tej sprawie, w związku z tym ta kwota została zatrzymana i myślę, że w roku bieżącym remont tego chodnika zostanie wykonany po prostu przez, oczywiście tutaj decyzja zapadnie, decyzję podejmą komisje tutaj pracujące, komisje Rady Miejskiej pracujące przy opracowywaniu budżetu i zarząd miasta.
Powiedział Pan w przyszłym, w, w bieżącym roku, czy będzie to wiosna, czy lato, czy jesień, czy zima?
Trudno mi powiedzieć, po prostu jeszcze raz podkreślam, że nie ode mnie zależy ostateczna decyzja w tej sprawie, i, ale sądzę, że jeżeli będzie podjęta decyzja pozytywna, czyli po prostu Rada zatwierdzi, to będzie, no niezwłocznie, niezwłocznie przystąpimy do wykonania.
Następna sprawa i znowu znajdujemy się na ulicy Kaszubskiej, tylko od strony wejść do bloków.
No, dzieje się fajnie, bo nas wszystkich mieszkańców miasta powiadomiono, że będą telefony. No będą telefony, ale znowu coś za coś, coś tracimy. Będziemy mieli telefony prawdopodobnie, ale tracimy co? Tracimy znowu bezpieczeństwo i tracimy chodniki po tej stronie ulicy właśnie od strony wejść, którędy mieszkańcy wchodzą. Proszę zobaczyć, oto jest efekt pracy tej firmy, która zakłada te telefony. Tu tędy szły wykopy. I od października to zaczęło się dziać, to się robić. To już wszystko niby jest zrobione. Po pierwszym deszczu robią się dziury, wszystko się zapada. Tak to nie powinno wyglądać i to zagraża wszelkiemu bezpieczeństwu. Przecież tutaj ludzie mogą połamać nogi i wtedy dopiero się zrobi szum. Ale chyba nie na tym rzecz polega, by sobie ktoś zrobił krzywdę po to, by ktoś wreszcie tym się zajął. Ludzie, chcąc ominąć tą pułapkę, tą dziurę, przechodzą koło bloku. Ale koło bloku szanowni fachowcy wykopali następny dół i ludzie, którzy przechodzą koło bloku, wpadają w następną dziurę. Znowu jak jest deszcz, pada, woda, idzie pod, pod blok. To nie jest coś w porządku zrobione. To, to ktoś robił, kto się nie zna na, na, na tej pracy. E, Powinno to być jednak w ten sposób e, działane, że takie sprawy jak wykopy muszą robić fachowcy. To nie mogą być ludzie przypadkowi, ludzie z ulicy, bo tutaj myśmy widzieli, mieszkańcy tego bloku widzieli, kto robił te wykopy. To zupełnie przypadkowi ludzie. Oni byli chętni do roboty, tylko nie posiadali ani umiejętności, ani wiedzy. Nikt nimi nie pokierował. Jak zrobili, to widać, widać, bo tutaj jeszcze trochę, a ktoś może stracić zdrowie. I znowu, tak jak ja mówię, że coś zyskujemy, ale coś jeszcze tracimy. I nie wiem, co jest ważniejsze, czy nasze bezpieczeństwo, czy to, że ktoś będzie miał telefon.
Czy tutaj na po prostu dobór pracowników przez tą firmę nie mamy wpływu najmniejszego. Liczy się faktycznie efekt, efekt końcowy. Tutaj referat, którym kieruję, wydał decyzję na zajęcie pasa drogowego, dla, oczywiście na drogach, ulicach miejskich i będziemy egzekwować wykonanie, prawidłowe wykonanie odtworzenia tych nawierzchni. Po prostu nie, nie mamy natomiast, nie ma wpływu, ja mówię pas, pasa drogowego ulic miejskich, natomiast nie mamy wpływu jakiegoś na, na poszczególnych właścicieli poszczególnych działek czy zarządców terenów, do których obowiązków, którzy wydawali zgodę dla tej firmy na przystąpienie do prac i którzy po prostu, no przypuszczam, będą egzekwować również, są zobowiązani do egzekwowania no, prawidłowego przywrócenia tego, te, tych terenów do stanu pierwotnego.
Po prostu wczoraj rzeczywiście, czyli dwunastego stycznia, tutaj poprosiłem kierownika w związku z sygnałami też od mieszkańców odnośnie wykonywanych prac, poprosiłem kierownika i podwykonawców tej firmy i tutaj wspólnie obeszliśmy ten ter, to znaczy te miejsca, gdzie są te prace były wykonywane, ze szczególnym takim uwzględnieniem tego pasa drogowego naszych ulic, na którą, na które była wydana przez nas szofera decyzja. I tutaj akurat na tych, na, w tych pasach, to znaczy na tych ulicach, na których były prowadzone roboty naszych, nie ma takich jakichś jaskrawych niedociągnięć. Są jakieś drobne usterki, które do dnia jutrzejszego zobowiązaliśmy tych wykonawców do naprawy. To znaczy między innymi tutaj takim najważniejszym punktem było zaasfaltowanie przekopu na ulicy Południowej w rejonie Stolbudu i tam drobne poprawki przy uli-, na ulicy pierwszego Maja przy Wojska Polskiego w Chodniku. Natomiast no, najwięcej, najwięcej takich zastrzeżeń było do ulicy Dworcowej, to znaczy konkretnie otworzenia chodnika i w ogóle bałaganu tam panującego. Niestety na tą ulicę, bo to jest droga wojewódzka, wydawał zgodę Urząd Wojewódzki i oni po prostu będą ją odbierać w sensie odtworzenia i niezwłocznie po powrocie tutaj do Urzędu Miasta przekazałem tę informację telefonicznie do, dla pracownika Urzędu Wojewódzkiego, który jest za tę sprawę odpowiedzialny.